Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Świerszczu, przed wami kolejny odcinek z serii tier list bohaterów na modyfikacji Heroes 5 Arena na patchu 3.0.1. Czas na Inferno, tak, ostatnio była przystań, zachęcam wszystkich, którzy nie widzieli, do tego, żeby zobaczyli. Standardowo zapraszam, to ogólnie nagrywam tier listę po tier liście, więc jeszcze nie wiem, czy chłopaki podłapali, ale zakładam, że tak, że pewnie pozostałe kanały zaczęły tworzyć swoje tier listy, więc zachęcam do tego, żeby kontynuowali ten trend. Co tam jeszcze chciałem wspomnieć? No, że tier lista przystani była taka, że mieliśmy tam jednego bohatera, który zasłużył na SK i nie było bohaterów, którzy zasłużyli na D. Okej, zobaczymy, jak będzie w przypadku Inferno. To jest frakcja, w której czuję się taki, powiedzmy, w miarę komfortowy, jeśli chodzi o gameplay. Dość lubię grać demonami, więc wszystkich tych bohaterów starałem się tak jak mogłem przetestować. Poza tym te specjalizacje są zgoła inne od specjalizacji, które posiadają bohaterowie przystani, więc przejdźmy do konkretów. Tak więc zacznijmy od Agraela, którego specjalizacja polega na tym, że jednostki w jego armii otrzymują o 5% więcej inicjatywy przez całą bitwę, co jest fajne na Inferno, dlatego że Inferno też w sporej... Ogólnie Inferno dużo bije, tak? W sensie jest to frakcja, która posiada dość spore obrażenia i im częściej ma okazję uderzać, tym lepiej, więc Agrael z 5% bonusem do inicjatywy też zapewnia całkiem fajne możliwości. Na przykład możecie sobie wziąć tego jamnika, który bije kilka celi też schowanych za innymi celami, czyli to alternatywne ulepszenie, i dzięki tym 5% powinien wyprzedzać raczej bohatera przeciwnika na lotnym umyśle, więc to jest naprawdę spoko, spoko bonusik, można to w ten sposób wykorzystywać, bo Zmora to i tak raczej pierwsza zacznie bitwę jedną jednostką chyba szybszą od niej jest Gryf i dwie jednostki i Córa, tak? Pozostałe jednostki zaczynają zwykle za Zmorą, więc no to może ewentualnie troszeczkę pomóc w przypadku ewentualnych jakichś debuffów do inicjatywy. Można też wykorzystać speckę Agraela do tego, żeby wziąć sobie za darmo, tak w cudzysłowie, fragment setu Ogra, tak? Bo bierzecie sobie na przykład plus 5 defa, no i wtedy ta specka bohatera asekuruje ten minus do inicjatywy, ewentualnie tam kij Ogra też można sobie wziąć. Jest to bohater, którego wsadzę do tieru B, dość zwykły, całkiem uniwersalny i w porządku. Grok natomiast ma specjalizację, która która polega na tym, że zaczyna z czarem osłabienie i czar osłabienie obniża obronę istot przeciwnika o level bohatera przez 2, co jest moim zdaniem bardzo mocną specką, jak już wspominałem w tier liście przystani, bo tu akurat specki się pokrywają, ponieważ tam taką specjalizację posiada Ornella. I teraz tak, o ile w przystani, która polega na tym, że bije, tamta specjalizacja robi dużo, na tyle tutaj moim zdaniem robi jeszcze więcej, dlatego że jeżeli jednostki mają o minus 9 defa, a taki diabeł czy czart potrafią przekręcać liczniki, jeśli chodzi o obrażenia, no to wtedy działa to dość dobrze i dla mnie to jest bohater na mocnym tierze B. Tutaj zasłużył zdecydowanie, jest lepszy od Agraela i tego jego 5%, bo faktycznie rzucając czar osłabienie, niektóre frakcje macie szansę na to, że będziecie mogli bardzo szybko je pokonywać. Kolejnym bohaterem jest Nymus. No i to jest bohater, który już jest stricte nastawiony pod to, że jest bohaterem Inferno, tak? I wspiera swoją własną rasówkę. Z każdym levelem tego Herosa ilość przywołanych bram zwiększa się o 1%. Ilość przywołanych istot z bramy. Komba, które można sobie robić z jego specką, to na przykład posiadanie wisiora mistrzostwa. Jeżeli macie wisior mistrzostwa, jeżeli macie szczęśliwe bramy oraz odźwiernego, to w takim przypadku możecie wykręcać naprawdę chore liczby przywołanych istot. To jest jeden z takich scenariuszy, które oczywiście większość ludzi się spodziewa, gdy gra na tego bohatera, natomiast nawet jeżeli się tego spodziewają, to i tak trudno jest na niego grać. Ze względu na to, że no naprawdę ilość tych przywołanych istot potrafi przeciwnika zwyczajnie przytłoczyć. Jeżeli dodatkowo jeszcze macie tam, jeżeli uda wam się zmieścić jakieś grupowe przyspieszenie, to te jednostki zapychają cały pasek i to robi ogromnie dobrą robotę. Dlatego, ej, wiecie co? To jest naprawdę bohater, który powinien być w tierze S. Bo jest kilka frakcji, które potrafi go skontrować. Owszem, ludzie wiedzą, że będziecie polować na taką taktykę. Natomiast co można więcej chcieć od demona niż wspierania umiejętności rasowej, która i tak jest umiejętnością dobrą. Więc uważam, że to jest SK. Jeżeli jest dobrze wykorzystana, to bywa czasem mega trudny do pokonania. Kolejną bohaterką jest Jezebeth, która ma bonus plus 6-6 do sukkubusów, czyli standardowy specjalista od jednostek. No i tak. Fajne te sukkubusy generalnie i potrafią robić damage. Czy jest to jakiś mega game changer? No, na Jezebeth fajnie, ponieważ sukkubus uwodzicielski jest trudniejszy do zbicia. Te plus 6 defa daje mu trochę więcej przeżywalności, co jest wkurzające dla przeciwnika, szczególnie jeśli jeszcze dorzucacie tam gdzieś grupową wytrzymałość i po prostu ten sukkubus zdąży ustać, potem się jeszcze zdąży zbramować i robi to robotę. Tak samo jeżeli macie ognistego władczynię sukkubusów, to ona też będzie biła całkiem spory damage i no i ja wiem, przed Agraelem bym ją ustawił. To jest taki bohater dobry. Dobry bohater, nie ma co od niego jakoś specjalnie. A, zaraz. Ona zaczyna chyba z talentem magicznym. Zaczynanie z talentem magicznym w sumie mogłoby ją tu przesunąć. Czasem talent magiczny na Inferno się przydaje. Więc dobra, okej, mocne B. Mocne B. Teraz tak, mamy bohaterkę Biarę. Biara jest specjalistą od kulek, od czaru kula ognia i z każdym levelem, nie inaczej, to nie jest z każdym levelem, tylko level podzielony przez 3 to jest bonus do spell powera przy rzucaniu czaru kula ognia. No i teraz tak, jak macie 18 level, to tam bonus wynosi plus 6 spell powera, jak dobrze kojarzę. I no plus 6 spell powera to jest całkiem dużo, tak? Jeżeli sobie nastejkujecie na bohaterze z 15, to nagle rzucacie kulkę na demonie z 21 SP, więc jest to specjalizacja fajna. Zaczyna z magią zniszczenia i chyba z mistrzem ognia. Jestem prawie przekonany. Ja lubię tą bohaterkę. Ja uważam, że jest to jedna z fajniejszych bohaterek, które można sobie zagrać. Na razie mówię, do tieru A jej nie wrzucę. Natomiast przeskakuje w mojej klasyfikacji Jezebel zdecydowanie. Dalej, mamy Alastora. No i teraz tak, mam nadzieję, że się nie pomyliłem, bo ja ich dwóch mylę. To jest Nymus, to jest Alastor. Alastor ma specjalizację od dezorientacji. To jest bohater, który zabiera manę jednostkom przeciwnika, gdy rzuci na nie dezorientację. To jest znikoma przydatność. Jedyne co to tyle, że startuje z tą dezorientacją i faktycznie no, jest jakby, ma dodatkowy czar, ale akurat nad nim to trzeba będzie popracować, dlatego że serio jest to bohater, którego no, mało kto chce nim grać i moim zdaniem tier D jest dla niego na tą chwilę odpowiednim miejscem. Dobra, to teraz tak, mamy Marbasa, który ma około 20% dodatkowej odporności na magię, czyli odporności to tej, że macie efekt czar odparty. Więc w połączeniu na przykład z umiejętnością ze szczęścia, no to macie już 35%. Jak sobie jeszcze jakieś budki dropniecie albo klatę, to macie 45 lub 55% odporności na magię, co bywa całkiem wkurzające dla przeciwnika. No i teraz tak, samo posiadanie Marbasa w pewnym sensie ukierunkowuje przeciwnika na to, że on unika magii, która atakuje wasze jednostki, bardziej stawia na magię, która wspiera jego jednostki. Więc ewentualnie po prostu idzie w kombat. Więc jest to bohater ogólnie bardzo mocny. Czy najmocniejszy? Kurczę, teraz tak, no Jednak A. Nie wiem, czy nie przesadziłem z tym Nemusem, ale no wydaje mi się, że jest to bohater dobry, bardzo dobry, taki naprawdę bardzo dobry. Ten chyba też powinien być do Eski. Kurczę, może do Eski. No, może do Eski. Więc to jest to tak samo mocne S. Z kolei Władca jest bohaterem, który dodaje nam dodatkowego diabła, dodatkową zmorę i dodatkowego czarta. Ta obecność dodatkowego diabła w połączeniu, jeżeli wam się trafi 2% i macie jeszcze dodatkowego diabła na przykład z dyplomacji, powoduje, że ilość diabłów jest duża i faktycznie ta jednostka wtedy może być grana pod wampiryzm i mega ciężko ją zabić. Dodatkowo robi cholernie duży damage, co powoduje, że mega dobrze się regeneruje. To takie jedno z tych zagrań, które możecie sobie oczywiście zagrać na tym bohaterze. Czy dodawanie trzech jednostek jest jakieś super mocne? No moim zdaniem na Inferno jest. Kurczę. Moim zdaniem na Inferno jest. Albo tak. Nie, nie. To moim zdaniem jest tier A. Dobrze. To jest taki niskawy tier A, ale powinien być ponad tymi bohaterami moim zdaniem. Bo Inferno często opiera się na tym, że diabeł jest mega ciężki do zbicia i że mega dużo bije. Jeżeli się na nim troszeczkę skupimy i zaczniemy go faktycznie buffować w jakieś rzeczy, które spowodują, że będzie trudny do zabicia, no to akurat dodawanie dodatkowych jednostek jest w porządku. Teraz mamy Orlando, który jest nowym bohaterem wprowadzonym w patchu 3.0, buffującym rogacze. I teraz tak. <laughs> W praktyce to ja nim grałem tylko na testach 3 razy czy 4. I powiem tak. O ile bonus do statystyk dla wybuchającego ulepszenia rogaczy oraz dodanie im bolesnego ciosu jest w porządku, no nie jest jakiś tam super, o tyle rolka 4-4 dla rogatego, nie, dla rogatej bestii, tak ona się nazywa, to jest rogata bestia, ta, która skacze, to ulepszenie alternatywne, o tyle to jest bardzo mocne, to nie daje żadnego buforu na to, że będziecie mieli mini rolkę i wasza jednostka dostanie turbo kontrę. I uważam na podstawie testów i małej ilości zagranych gier, że ten bohater zasługuje również na A. I ja bym go dał nawet przed znawcę, bo jeżeli dobrze wykorzystacie jego speckę i skaczecie w te cele, które które być może na przykład nie mają kontry, ewentualnie skaczecie w takie cele, które możecie praktycznie do zera zezłomować, to ona zrobi okropnie duże value i nie ma tutaj mowy o pomyłce żadnej. Jest to jednostka niemożliwa do osłabienia osłabieniem, czyli jeżeli gracie na przykład na Necro i dziubnie was smok, no to ta jednostka dalej ma 4-4. To jest naprawdę spoko. Więc to wydaje mi się tierem A, natomiast mówię, no ilość gier, którymi zagrałem tym bohaterem, jest niewspółmierna do tego, ile gier rozegrałem bohaterami pozostałymi. Więc ta ocena jest taka troszeczkę spekulacyjna. Więc teraz tak, mamy Nebirosa, który dodaje +1 szczęścia i blokuje taktykę przeciwnika. I to jest bohater, który sporadycznie się przydaje, w niektórych parach się naprawdę przydaje. Nie umieściłbym go tak nisko jak tutaj tego pana, jego mościa. No +1 szczęścia i to, że macie gwarantowaną taktykę, która taktyka, pamiętajcie, na Inferno pozwala wejść tier 7 i tier 6 w pierwszej turze. To jest całkiem duży boost, jeżeli nastawiacie się na to, że faktycznie atakujecie przeciwnika. Więc wiecie, nie wchodzicie na dwa razy, tylko wchodzicie na raz. Więc może to oddać, jest to całkiem w porządku. Dlatego uważam, że to jest tier C. Czasem się przydaje, na niektóre frakcje po prostu oddaje, szczególnie na przykład na orka, że blokujecie mu taktykę i macie szybsze też jednostki, więc to wy możecie wjechać pierwsi, tak? To jest ta sama zasada, w której demon często musi trochę dziubnąć orka na początku, żeby on się zbyt mocno nie rozpędził, tak? Tak samo jak na przykład przystań w tej parze też musi grać czasem i im szybciej dla przystani, tym lepiej, a im wolniej, tym lepiej dla orka. Dalej, mamy bohatera Graul, tak? No skoro specjalista od tieru drugiego umieszczony został na tierze A, to przekręcający liczniki Grawl jest moim zdaniem bohaterem, który zasługuje na wysoki tier A. Ten jamnik potrafi zrobić w pierwszej turze jesień średniowiecza. Plus 6-6 może nie wydaje się dużo, ale jamników jest sporo i jeżeli gracie pod szczęśliwe ciosy, to ten bonus początkowy oraz ilość jednostek, które obejmuje swoim atakiem Cerber, jest duża, tak? I naprawdę liczbowo ten damage potrafi przerażać, dlatego to jest mocny tier A. Oczywiście jamnik jest miękki i szybko spada, więc to jest pierwszoturowiec. Jeżeli dobrze zagracie, to faktycznie ten jamnik pożyje troszkę dłużej, ale zwykle przeciwnik stara się go gdzieś tam dziubnąć jakąś jednostką i spada go na przykład 35-40, już takich liczb nie robi. No i ostatnim bohaterem jest Deleb, która posiada specjalizację do balisty. Balista z każdym strzałem w jednostkę przeciwnika, ten strzał w tym miejscu staje się kulą ognia, tak? Czyli tam 3 pola na 3 pola się zadaje też obrażenia od kuli ognia. No i teraz tak, no na przykład w parze z Orkiem jest to jeden z lepszych herosów, jakiego można mieć. W parze z Nekropolią no raczej przeciwnik się spodziewa, ale to jest ten sam case, który poruszałem przy Vittorio, że przeciwnik się spodziewa, ale nie zawsze ma narzędzia, żeby z tym walczyć. Dodatkowo możecie też nie ulepszać tej balisty i ona tak czy inaczej będzie sobie strzelać i nawet nie posiadając umiejętności machiny wojenne, po prostu będzie ładować kulą w przeciwnika, póki się przeciwnik nią nie zainteresuje. No dobra. Czy to jest bohater jakiś super bardzo mega dobry? Zdarzało mi się wygrywać na przykład na loch, grając pod machiny wojenne tym Deleb, dlatego że przeciwnik nie spodziewał się, że zagram machiny wojenne. Tylko czy to tak realnie jest wyznacznikiem? No nie. Dla mnie to jest bohater, który lepszy na pewno od Agraela, porównywalny z Grokiem, ale moim zdaniem JZBF nie powinna przeskoczyć ta balista, dlatego że mówię, no to zależy, no przeciwnik się tego spodziewa, tak, żeby wy będziecie grać pod balistę, a jeżeli nie, to ona ma ta kulka, jeżeli ma znikomy wpływ na rozgrywkę, więc no, jeżeli jej przeciwnik oczywiście przez całą grę nie zabije, to zrobi robotę, ale ogólnie no to wygląda mi to na taki środkowy tier B. No i tak oto mamy całą tier listę właśnie bohaterów Inferno. Chciałbym, żebyście się wypowiedzieli na to, bo chyba w poprzednim odcinku nie poprosiłem o to, więc co wy sądzicie na ten temat? Zachęcam was również do tego, żebyście sobie w opisie tego filmu oczywiście znajdziecie link do tej tier listy, żebyście sobie ją sami wypełnili i wrzucili na Tavern of Ashan. O, widzicie, no wypadłem z wprawy, no zapomniałem o tym wspomnieć, więc poprzypinam w komentarzach. Wejdźcie sobie, wypełnijcie tier listę i wrzućcie na kanał Arena Chat, że ewentualnie, no tak, Arena Chat, żebyście mogli podyskutować na temat tego, dlaczego tak, a nie inaczej, bo te dyskusje w poprzednich tier listach wyglądały super, mega satysfakcjonowały mnie jako twórcę, że do nich dochodzi, że ludzie tam dzielą się swoimi poglądami, dlaczego tak, a nie inaczej. To powoduje, że społeczność jest mocniejsza, to powoduje też, że z kim bym nie grał, to już coraz mi trudniej wygrywać. <laughs> Dobra, zachęcam pozostałych kolegów standardowo do tego, żeby swoje tier listy zrobili. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ktoś kanału nie subskrybuje, będzie mi bardzo miło. I trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych. Cześć!